Słuchajcie, krótko opowiem wam akcję dosłownie sprzed godzinki, ale najpierw słowem wstępu. Od ponad roku moje życie bardzo się pozmieniało, w sensie odkąd zacząłem nagrywać na YouTubie. Sam proces mnie mega cieszy, zarabiam na tym spoko siano, jeżdżę spoko furką i ogólnie czuję się szczęśliwszym człowiekiem. Także bardzo dziękuję wszystkim osobom, które mnie w tym wspierają i które mnie śledzą, bo myślę, że w takiej sytuacji wypada, jak już o tym wspominam. No, ale czasami też zdarzają się akcje mniej przyjemne i właśnie dziś jedna taka miała miejsce. Cóż, dziś mieliśmy do nagrania jedną scenę na zewnątrz. No to podjechaliśmy sobie pod bankomat, bo właśnie przy nim mieliśmy nagrywać. Wysiadam z auta, a tam trzech typów przejeżdża sobie na rowerze. Tacy na oko już gdzieś po dwudziestce, na pewno dorosłe chłopy przeciętnej budowy, nie jakieś małoletnie szczypiory. No i nagle jeden mnie zaczyna wyzywać, ale wiecie, nie tak skrótami, tylko tak znikąd zaczął po mnie jechać z grubej rury i mi jedzie, ty taki, sraki, owaki. Podkreślam, trzech dorosłych typów. No i tak na szybko przeliczyłem sobie to w głowie, dobra, jestem ja, jest ich trzech. No to odpowiedziałem mu tak samo, żeby podjechał i powtórzył to, co powiedział. Oczywiście trochę bardziej dosadnym językiem, którego tutaj raczej nie będę przytaczał. No oni odjechali dalej, jeszcze gdzieś tam ten drugi od nich mnie zaczął wyzywać i sobie, wiecie, odjechali. Ale dlaczego wam to w ogóle opowiadam? Po pierwsze, dlatego, że takie zachowanie, no jakby, no chyba trochę nie wypada. Jeżeli masz już skończony przynajmniej to 18 lat, nawet jeżeli masz już skończone to 15 lat, no to chyba wiesz, że jak kogoś nie lubisz, no to wystarczy go ominąć. To tak na wstępie. Ale jeżeli kogoś nie lubisz na tyle, żeby czuć taką potrzebę, żeby z nim pojechać na ulicy twardo, sztywniutko, bo jesteś na przykład jakimś tam sebiksem z osiedla i takie masz prawilne zasady, no to byku, jak ten chłop do ciebie mówi, no to podbij, no to chyba wtedy podbijasz, nie? No bo jak nie podbijasz, że jesteś takim prawilniakiem Zośki, no to chyba nie najlepiej to o tobie świadczy. No i oczywiście na samym końcu nagrywam to też po to, bo może to dotrze do znajomych tych typów, jakby chcieli się tam pochwalić, że mi jakoś mega pojechali. No to chyba im trochę spaliłem historię. Pozdro. A, no i jeszcze jedno. Słuchajcie, ja kumam, że nie zawsze w internecie byłem święty, nie zawsze byłem tym przyjaznym Norbertem z sąsiedztwa. Ale po pierwsze, uważam, że każdy z nas w życiu musi się czegoś nauczyć, a żeby się czegoś nauczyć, no to czasami trzeba sobie popełnić jakiś błąd. Po drugie, to było naprawdę sporo czasu temu, więc może najwyższy czas już sobie dać spokój. Po trzecie, do osób, które mówią, że jechanie po mnie w sieci jest tylko hehememem, no to macie takie akcje. Jakby nie życzę żadnemu z was, żeby z czapy do was podbijało trzech typów, czy tam przyjeżdżało obok was i wykrzykiwało takie rzeczy pod waszym adresem. No bo tak trochę niemiło, nie? No i co, czy jeszcze coś mam do dodania? No chyba nie, no trochę słabo, nie? Jakby niby wywalone w typów, niby nic to w moim życiu nie zmieniło, ale takie akcje... Można sobie żyć swoim życiem, robić sobie swoje i się dobrze bawić. I tego wam życzę. Miłego dzionka. Trzymajcie się.